Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Moim gościem w studiu Radia Sud jest dzisiaj Aleksandra Lemanik, prezes Stowarzyszenia Ołówek. Dzień dobry, cześć, witaj.
Cześć.
Stowarzyszenie Ołówek, czyli stowarzyszenie, które pomaga osobom niepełnosprawnym.
Tak.
Na czym ta pomoc polega i od ilu lat?
Ogólnie Stowarzyszenie Ołówek działa już od, pie- od pięciu lat, chociaż wyjazdy do Przedborowa, te właśnie wczasorekolekcje, które organizujemy dla osób z niepełnosprawnością, organizujemy już od piętnastu lat, to znaczy w tym roku będzie szesnasty wyjazd. I, i właśnie pięć lat temu postanowiliśmy, że z, jakby zorganizujemy, założymy stowarzyszenie.
A pomijając te wyjazdy do Przedborowa, jaka jest taka codzienna działalność Ołówka?
Raz w miesiącu organizujemy takie spotkanie dla właśnie dla naszych podopiecznych, dla, dla ich rodzin. To jest właśnie w Świbie o trzecią niedzielę zawsze miesiąca o piętnastej. Odbywa się to spotkanie, jest msza, a później spotkanie właśnie z wolontariuszami przy kawie, gdzieś tam i tak sobie siedzimy i rozmawiamy. Kilkukrotnie zorganizowaliśmy taką wycieczkę do, do Wrocławia. Parę razy też był taki festyn rodzinny w Świbie właśnie. A przede wszystkim właśnie organizacja tego Przedborowa, no to też jest gdzieś tam dość duży, dość duże wydarzenie, jeśli chodzi o, o działalność, bo, no bo zaczynamy organizację gdzieś w lutym.
No i właśnie w tym roku z wyjazdem do Przedborowa macie mały problem, bo nie macie wolontariuszy.
E, tak, trochę ich brakuje. E, parę osób gdzieś tam musiało zrezygnować z powodów rodzinnych, czy, e, czy z powodu tego, że gdzieś tam znaleźli pracę, zmienili miejsce zamieszkania, założyli rodzinę i tak dalej, i tak dalej. E, no właściwie co roku było tak, że parę osób nam wypadało i, i gdzieś tam szukaliśmy nowych wolontariuszy, e, ale teraz niestety jest już czerwiec, wyjazd jest za miesiąc i e, nadal brakuje nam e, kilku wolontariuszy.
A co się stanie, jeżeli ci wolontariusze się nie znajdą w odpowiednio szybko?
E, no, jakby trzeba wyjaśnić najpierw, jak wygląda w ogóle jakby układ, organizacja naszych wczasorekolekcji. To jest tak, że my wyjeżdżamy zawsze w parach, jeden na jeden. Jeden wolontariusz, jeden podopieczny. I to zawsze u nas gdzieś tam zdawało egzamin, bo dzięki temu możemy gdzieś tam fajnie jest nawiązać relacje, poznać tych niepełnosprawnych. No i też zawsze można po prostu, jeśli ktoś ma mniej, mniej obowiązków przy swoim podopiecznym, może pomóc komuś, kto, kto potrzebuje tej pomocy, ale nigdy nie wychodzi tak, że, że ktoś jest zostawiony sam sobie. Zawsze, zawsze to jeden na jeden u nas bardzo dobrze się sprawdzało. No i przez to, jeśli nie będzie wolontariuszy, to nie będzie też po prostu, nie będą mogli jechać podopieczni na ten wyjazd w ten sposób.
To do kiedy i gdzie można się zgłosić, żeby wam pomóc z tym wyjazdem?
Wyjazd rozpoczyna się dwudziestego lipca i kończy dwudziestego ósmego dla wolontariuszy, bo podopieczni przyjeżdżają dwudziestego pierwszego. I jeśli chodzi o, o taką rekrutację, to myślę, że tak do piątego lipca chciałabym już mieć gdzieś tam zgłoszenia wolontariuszy, bo później też oczywiście trzeba zebrać podopiecznych i tak dalej, więc myślę, że piątego lipca to mogłaby być taka data.
A to gdzie się mogą zgłaszać? Przez Facebooka Ołówka, czy
Przez Facebooka Ołówka, tak. Tam są też, można bezpośrednio przez stronkę, ale też można, jest tam gdzieś na pewno kontakt do mnie, więc, więc też jest bezpośredni numer telefonu.
jakieś wymagania tacy wolontariusze muszą spełnić?
Nie, przede wszystkim chęci. To, no jesteśmy przede wszystkim gdzieś tam młodą, młodą ekipą. Najmłodsi nasi wolontariusze ma, mają około szesnastu lat. To są też studenci, ludzie pracujący. I nie mamy żadnych wymagań, bo też sami nie jesteśmy często w żaden sposób specjalistami. Po prostu mamy chęci do pracy, też wszystkiego gdzieś tam uczymy. My z naszego doświadczenia i też w tym dniu poprzedzającym przyjazd podopiecznych przyjeżdża do nas na przykład fizjoterapeutka, która pokazuje, jak, jak wygląda przenoszenie na wózek, na łóżko osób niepełnosprawnych, takich niepełnosprawnych fizycznie. No i też dodatkowo coś, co może gdzieś tam e, zachęcić, żeby też nie przerazić, to osoby, które jadą pierwszy raz, e, no nie dostają osób e, niepełnosprawnych, no nie będą się opiekować osobami, bezpośrednio osobami na wózkach, czy takimi z dużymi niepełnosprawnościami fizycznymi, tylko, tylko będą gdzieś tam pomagać, a, a jako w swojej parze będą mieli taką osobę, która, która nie będzie aż tyle wymagać pomocy, więc jakby żeby się nie przerazić, że, że gdzieś tam będzie bardzo trudno i sobie nie poradzę, bo na pewno sobie poradzicie.
Wiele osób działając w tego typu stowarzyszeniach przy pomocy osobom niepełnosprawnym czy na przykład bezdomnym twierdzi, że poszło tam po to, żeby pomóc i sobie, i innym. To naprawdę działa tak bardzo motywująco na samego siebie?
No tak, bo, bo jakby to często mówimy, że dostajemy więcej niż dajemy. I to taki trochę slogan i czasami się wydaje, że a, tylko takie gadanie. A tak naprawdę teraz w tym świecie takim zabieganym, gdzieś tam, gdzie, gdzie bardzo dążymy do tego, że, że, żeby gdzieś tam jak najszybciej się wykształcić, żeby dużo zarobić i, i mieć fajne, szczęśliwe życie. Przedborów jest też takim miejscem, gdzie my możemy poznać te osoby niepełnosprawne, ich właśnie gdzieś tam trudy i my możemy też docenić swoje życie. Możemy zobaczyć, jak bardzo te nasze problemy, czy, czy nie wiem, czy założyłam dzisiaj żółtą bluzkę, czy zieloną, czy, czy się spotkałam z tym chłopakiem, czy coś tam, to tak naprawdę no, są małe, małe problemy w porównaniu z tym, co ci ludzie gdzieś tam przeżywają.
Kto pomaga ołówkowi na co dzień? Samorządy, kościół, sponsorzy?
Wszyscy.
Wszyscy po trochu.
<laughs> W sensie tak, wszyscy po trochu, to znaczy no jeszcze nadal jesteśmy dość y, mało y, gdzieś tam roz, y, rozpoznawalni, y, ale tak, jeśli chodzi o, o pieniądze na ten przedborów, to myślę, że w tym roku już w większości możemy powiedzieć, że mamy zamknięty budżet i, i wystarczy tych pieniędzy. Y, zdobyliśmy dotację kolejny już raz z Urzędu Miasta i Gminy Kępno i to w wysokości właśnie dziesięć tysięcy. Organizujemy też zbiórki w, w kościołach, w parafiach. Sponsorzy także nam pomagają. Są tacy sponsorzy, którzy pomagają nam od wielu lat, ale też ostatnio zauważyłam to tak właśnie, co mnie bardzo cieszy, to jest tak, że tacy wolontariusze, którzy już nie mogą jechać, bo założyli swoje rodziny, bo, bo pracują, bo mają dużo innych gdzieś tam obowiązków, to są ci wolontariusze już z tych starszych roczników, z tych przed piętnastu, dziesięciu lat. Oni nam często pomagają po prostu finansowo. I, i właśnie to też trzeba podkreślić, że Przedborów, Stowarzyszenie Ołówek to, to też nie jest tylko już właśnie taka grupa wyjeżdżających do Przedborowa, czyli tam około dwudziestki wolontariuszy i dwudziestki niepełnosprawnych, czyli te czterdzieści osób. Tylko Ołówek to jest taka społeczność, to jest taka już rodzina, bo odwiedzają nas rodziny tych, tych niepełnosprawnych i, i gdzieś tam się poznajemy i zawiązują się przyjaźnie, ale też nadal ci wolontariusze, którzy z nami wcześniej jeździli, oni nam pomagają do tej pory i pomagają właśnie finansowo, ale też można na nich często liczyć po prostu gdzieś tam w, w czasie działalności.
No to fajna świadomość, że ludzie, którzy, którzy pomagali piętnaście lat temu, dziesięć lat temu nie zapominają, nie?
Mhm. Mhm.
E, czyli tak, na Facebooku można zgłaszać się, jeżeli chce się wam pomóc, zostając wolontariuszem odnośnie wyjazdu do Przedborowa w lipcu tego roku. A jak można wam pomóc na co dzień? Chociażby finansowo, logistycznie, jakkolwiek.
Finansowo jak najbardziej. To już zależy od tego, na ile będziemy, na ile mamy właśnie wolontariuszy. Jeśli są wolontariusze, to organizujemy też inne wyjazdy. No i wtedy po prostu w, w ramach tego gdzieś tam działania no zawsze potrzebujemy gdzieś tam pomocy, nie? Bo nie Można się zgłaszać i obserwować nas po prostu na Facebooku.
I z...
I wtedy, jeśli wyjdzie jakaś inicjatywa, to, to, to na pewno coś, coś możemy zrobić. No i jeśli macie jakieś pomysły, to oczywiście też można nam pomóc.
Zapraszamy na Facebooka Stowarzyszenia Ołówek, a moim i Państwa gościem była prezes tego stowarzyszenia Aleksandra Lemanik. Dzięki wielkie.
Dzięki.